Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Przez pół roku mnie tu nie było z pewnych względów, o których nie będę tutaj wspominał. Po prostu nie miałem czasu, ale jestem, wróciłem i zabieram się za robotę. Dzisiaj będę robił przepyszne sajgonki z przepisu starego Wietnamczyka. Biorę się za robotę. A oto, co będzie mi dzisiaj potrzebne. Mięso wołowe z dodatkiem odrobiny indyka, posiekany makaron ryżowy, nitki, marchewka starta, cebulka pokrojona, grzybki mung posiekane. Co tam dalej mamy? Czosnek, imbir, to to chyba jest szczypiorek, tak, szczypiorek, natka pietruszki, olej z oliwek, znaczy oliwa z oliwek, bo olej to jest co innego, oliwa z oliwek, sos rybi, sos sojowy, pieprz, sól, no i oczywiście papier ryżowy. Wszystkie proporcje podam na oddzielnej planszy. Odpalam płytę na średniej mocy, tak mniej więcej dwanaście, i odmierzę sobie cztery łyżki oliwy.
Mamy cztery łyżki. Boże, kto głupi wymyślił te korki przymocowane na stałe do, do butelek. To jest takie przeszkadzające i irytujące, że szkoda gadać. Dobra, teraz wrzucę cebulkę i będę podsmażał. Tak przez pięć minut, nie dłużej. pięć minut minęło, dodaję marchewkę. Mieszam z tą cebulką podsmażoną. No i kolejne pięć minut. Wygląda na to, że marchewka już ma dosyć, więc mogę dodać mięso. Muszę to przemieszać z marchewką i podsmażać około dziesięciu minut. Całość skwierczy radośnie. Dodam w międzyczasie ze wspaniałego tureckiego młynka około łyżeczkę pieprzu świeżo zmielonego i trochę soli. No i podsmażamy dalej. Mięso ma już dosyć, więc mogę dodać imbir i czosnek. Mieszam dokładnie. Dodaję grzybki mung posiekane, szczypiorek i natkę pietruszki. Całość dokładnie mieszam i kolejne pięć do dziesięciu minut będę podsmażał. Ostatnie składniki: sos sojowy, sos rybny. No, coś się zabuzowało. Przemieszamy.
No i ostatni składnik, makaron ryżowy, nitki ugotowane na miękko, posiekane. I od tej chwili będę jeszcze jakieś dziesięć minut to podsmażał i nadzienie będzie gotowe. Będzie musiało przestygnąć w lodówce. Farsz gotowy. Musi to dobrze wystygnąć. Za jakieś dwie godziny zabiorę się za kręcenie sajgonek. A tymczasem odstawiam to na bok. Oj, gorące. No i do zobaczenia za dwie godziny. Biorę się za kręcenie sajgonek. Mam taki papier ryżowy, muszę go namoczyć w wodzie poprzednio, jak był cieniutki. Jak robiłem zawijaski, to spryskiwałem wodą ze spryskiwacza, a teraz to jest o wiele grubsze i trzeba to moczyć. Farsz sobie poporcjowałem po pięćdziesiąt gramów. No i za chwilę, jak papier namoknie, będę zawijał. Chwilę to musi potrwać. Nie wolno tego moczyć w gorącej wodzie, bo się całkiem rozklei, tylko zimna woda. No, wydaje mi się, że już nakładam porcję farszu. Każda porcja waży pięćdziesiąt gramów, wszystko odważałem. No i zawijam, tak jak klasycznie zawija się sajgonki. Czyli w ten sposób, tak. O, proszę, jaka zgrabna sajgonka wyszła. Wszystkie będą takie trochę większe, no ale nic, wolę większe. No i będę robił następną. Troszkę tej wody niech tutaj zejdzie do garnka z powrotem. Ładnie się namoczyło. pięćdziesiąt gramów farszu. Oj, i zawijamy. Trzeba wyczuć dobrze ten moment, kiedy ten papier nie jest jeszcze tak bardzo miękki, bo potem się trochę źle zawija, jak widać na załączonym obrazku. No ale jakoś daje sobie radę. O, proszę, jaka piękna sajgoneczka wyszła. No i następna.
Nawet fajnie idzie. Cyk. Tak. I tak. Sajgonki odkładam na ściereczkę, żeby wyschły. Potem je będę smażył. Sajgonki pozawijane, wyszło trzydzieści jeden sztuk. Poczekam chwilę, aż przeschną i będę je smażył. A teraz pora, aby zrobić sos do sajgonek. A oto składniki. Papryczki chili, sok z limonki, gorąca woda, sos sojowy, czosnek, cukier puder. Do rondelka wsypuję sześć łyżek cukru pudru. Wlewam sos, to znaczy sok z limonki, sos sojowy oraz gorącą wodę. Papryczki zmiksuję razem z czosnkiem. I po zmiksowaniu połączę składniki ze sobą. No i gotowe. Podgotuję jeszcze kilka minut, żeby sosik był bardziej gęsty. No ale już wygląda dobrze. Sos do sajgonek nie może być zbyt gęsty. Naleję trochę więcej oleju jak na patelnię, bo robię to w takim rondelku. No i niech się nagrzewa. Pierwszy wsad załadowany, skwierczy radośnie, oby tylko nie popękały. Papier ryżowy ma to do siebie, że lubi pękać, ale to jest dobrej jakości papier, więc nie powinno być niespodzianek. Sajgonki usmażone, wyszło trzydzieści jeden sztuk, z czego kilka już zostało pożartych, część zostanie zamrożona, no a część skonsumowana jutro na przykład.
Nie będę robił degustacji, proszę mi wierzyć na słowo, sajgonki wyszły przepyszne. A jaki sos dobry wyszedł, tylko musiałem wprowadzić drobne modyfikacje. Po wyjęciu z lodówki okazało się, że sos jest zbyt rzadki, więc dałem łyżeczkę, rozpuściłem łyżeczkę mąki kartoflanej w odrobinie wody, zagotowałem ten sos, no i zagęściłem i wyszło tak jak normalny kupny sos wietnamski. Jest jeszcze lepszy. I to na dzisiaj wszystko. W następnym filmie pokażę, jak przyrządzam konfitowany czosnek w oliwie z oliwek z dodatkiem świeżego rozmarynu. Dziękuję i do zobaczenia.